Witam Państwa. Tegoroczne ASCO wirtualne zapamiętamy na pewno przede wszystkim z problemów technicznych z połączeniem. Przez pierwsze dwa dni było to naprawdę bardzo trudne. Na szczęście oczywiście większość tych informacji i sesji w internecie jest, więc w późniejszym czasie mogliśmy je przejrzeć. Na pewno brak atmosfery, brak dyskusji, brak bezpośredniego kontaktu to jest to, z czego ta konferencja zostanie szczególnie zapamiętana. Ja też chcę pokazać Państwu takie zdjęcie ogromnego holu w McCormick Center, w którym zwykle konferencja się odbywa. W tym holu najczęściej podczas kongresu są wystawy firm farmaceutycznych. W tym roku ten hol został zamieniony na taki szpital polowy, który po prostu wykorzystano w okresie epidemii, więc myślę, że to zdjęcie będzie miało taki historyczny charakter dla kongresu ASCO. Nie będę mówiła, przepraszam, troszeczkę się to rozjechało, nie będę mówiła o raku płuca, raku piersi, nowotworach ginekologicznych i nowotworach skóry, ponieważ są dalsze sesje poświęcone tym nowotworom i na pewno koledzy najważniejsze doniesienia z ASCO na ten temat przedstawią. Ja natomiast powiem o kilku doniesieniach o charakterze również organizacyjnym i niezwiązanych sensu stricto z nową farmakoterapią raka piersi. Zacznę od dwóch ważnych doniesień, które pojawiły się ze względu na epidemię. To były doniesienia, które zostały opracowane przez konsorcja stworzone ad hoc w momencie wybuchu epidemii, które to konsorcja, jak Państwo widzicie, wieloośrodkowe, gromadzące bardzo dużo centrów amerykańskich. Ta krzywa pokazuje, jak zwiększała się liczba partycypantów w ciągu miesiąca, tych, którzy swoje dane raportowali. Otóż autorzy tego doniesienia wyszli z założenia, zresztą słusznego, że chorzy na nowotwory są bardziej niż pozostała część populacji narażeni na ryzyko powikłań w przypadku zakażenia wirusem SARS-CoV dwa. A to nie tylko z racji wieku i chorób współistniejących, ale także obniżenia odporności, które wiąże się z chorobą nowotworową lub stosowanym leczeniem. W związku z tym ocenili oni trzydziestodniową umieralność z jakiejkolwiek przyczyny w populacji pacjentów chorych lub leczonych z powodu nowotworu, którzy doświadczyli zakażenia wirusem SARS-CoV dwa. Ocenili również oczywiście powikłania tego zakażenia. To jest liczba przypadków, która była notowana na przestrzeni raptem, jak Państwo tutaj słabo to widać, od połowy marca do połowy kwietnia. Zebrali ponad tysiąc przypadków, przedstawili dane dotyczące ponad dziewięciuset chorych. Przy czym w dniu prezentacji, oni zamknęli tę obserwację na koniec kwietnia, mieli już w tym rejestrze ponad dwa tysiące przypadków. To byli chorzy na różne nowotwory, mediana wieku sześćdziesiąt sześć lat, a więc taka typowa populacja. Jedną czwartą stanowili chorzy na nowotwory hematologiczne, większość chorzy na guzy lite.
Oceniając trzydziestodniową umieralność z jakiejkolwiek przyczyny, stwierdzili, że w przypadku pacjentów, którzy pozostają w bardzo dobrym stanie sprawności i nie mają chorób współistniejących, takie ryzyko praktycznie nie istnieje. Natomiast jeśli pojawiają się dodatkowe czynniki, wiek powyżej siedemdziesięciu pięciu lat, aktywnie progresujący nowotwór, zły stan sprawności lub też kombinacja czynników związana z koniecznością intubacji, zwróćcie Państwo, że ta śmiertelność wzrasta lawinowo. Również jeśli ocenili w analizie wieloczynnikowej wpływ szeregu czynników na występowanie tej umieralności, to okazuje się, że stan sprawności dwa, czyli chory w stanie średnim w stosunku do dobrego lub bardzo dobrego, czterokrotnie podnosi ryzyko zgonu w przypadku zakażenia wirusem SARS-CoV dwa. Drugie doniesienie było sfokusowane już na pacjentach, którzy byli leczeni z powodu nowotworów obszaru klatki piersiowej i było prowadzone przez takie konsorcjum TerraVolt, które postanowiło ocenić, jak Państwo widzicie też o takim charakterze globalnym to konsorcjum, postanowili ocenić przy pomocy elektronicznej ankiety, jak przebiega zakażenie wirusem SARS-CoV dwa, a także jak przebiega choroba covidowa w populacji pacjentów, którzy mają nowotwory obszaru klatki piersiowej. Po zebraniu tych danych przeanalizowali szereg czynników klinicznych i demograficznych, które miały mieć wpływ i okazało się, że w analizie wieloczynnikowej czynnikiem wzmożonego ryzyka jest wiek powyżej sześćdziesięciu pięciu lat, również stan sprawności większy niż, czy gorszy niż bardzo dobry i dobry, ale także aktualnie trwające leczenie chemioterapią. Natomiast leczenie immunoterapią lub leczenie lekami ukierunkowanymi nie miało wpływu, wpływu na ryzyko zgonu u tych pacjentów. Gdybyśmy teraz chcieli zdefiniować, jaki profil pacjenta onkologicznego jest najbardziej zagrożony wystąpieniem powikłań zakażenia wirusem SARS-CoV dwa, to odwołam się tutaj do pana profesora Krzysztofa Simona, który jakieś kilka tygodni temu powiedział, że gruby mężczyzna, piwosz z cukrzycą i miażdżycą, niezależnie od wieku, to jest bardzo ważne określenie, to jest najczęstszy pacjent jego kliniki. Gdybym jako onkolog chciała powiedzieć, kto chory sześćdziesiąt pięć plus, w średnim lub złym stanie sprawności, leczony chemioterapią z powodu aktywnej choroby. To jest osoba bardzo realnie, wielokrotnie bardziej niż inni chorzy i niż zdrowa populacja zagrożona ryzykiem poważnych powikłań, a więc hospitalizacja w oddziale intensywnej opieki medycznej, konieczność mechanicznej wentylacji, jak również ryzyko zgonu. Teraz kilka słów na temat raka jelita grubego. To jest doniesienie bardzo ważne, a właściwie powiedziałabym jego kolejne otwarcie tego doniesienia dotyczące leczenia raka wczesnego. Badanie IDEA to jest takie badanie akademickie, które miało na celu ocenić nowe spojrzenie na chemioterapię pooperacyjną. Wiemy, że w raku jelita grubego chemioterapia pooperacyjna u chorych w stopniu trzecim, a więc takich, u których stwierdza się przerzuty do węzłów chłonnych w usuniętym materiale operacyjnym, mają zwiększone ryzyko nawrotu. Aby to ryzyko zminimalizować, należy stosować u nich chemioterapię. To jest standardem w onkologii od, nie wiem, chyba ponad dwudziestu lat. Leczenie kiedyś trwało dwa lata, następnie rok, potem zmniejszono je do sześciu miesięcy, a obecnym standardem u tych chorych jest stosowanie sześciomiesięcznej chemioterapii opartej o tak zwane fluoropirymidyny, najbardziej aktywne leki w raku jelita grubego i oksaliplatynę. Problemem tego leczenia pozostaje znaczna neurotoksyczność. Chcę Państwu powiedzieć, że po takim sześciomiesięcznym leczeniu, a dotyczy to w sumie młodych osób, często sprawnych osób radykalnie zoperowanych, osoby, które są na przykład, nie wiem, organistą, jubilerem, protetykiem czy krawcową, często mogą zapomnieć o możliwości realizacji swojego zawodu ze względu na uszkodzenie zakończeń nerwowych kończyn górnych i dolnych. To jest bardzo poważny problem. Dyskutuje się więc od dłuższego czasu, co zrobić, żeby tą neurotoksyczność ograniczyć, i na ten temat było mnóstwo różnych badań i nic żeśmy dobrego nie wymyślili. A nową koncepcją jest również to, żeby zobaczyć, u jakich chorych w tym stopniu trzecim można by zastosować leczenie krótsze niż trwające sześć miesięcy. Badanie IDEA miało więc porównać leczenie trzy- i sześciomiesięczne i to było badanie typu non-inferiority, czyli miało wykazać, że leczenie trzymiesięczne jest nie gorsze. Założo-, to jest ponad dwanaście tysięcy chorych z dużych sześciu badań z randomizacją. Założono, że ten margines bezpieczeństwa może wynieść jeden przecinek dwanaście, czyli że gdyby ten współczynniki, e, dotycz-, świadczące o tym, że jest to nie gorsze leczenie, nie przekroczyły tego marginesu, to można by je uznać za bezpieczne. Już w dwa tysiące osiemnastym roku poznaliśmy pierwsze wyniki tego badania, które niestety wykazały, że w całej tej populacji tych dwunastu tysięcy chorych nie da się wykazać, że to trzymiesięczne leczenie jest równie bezpieczne i skuteczne dla pacjentów. A teraz pokazano nam wyniki bardziej odległe, jak i również podział na pewne podgrupy, które pokazują, że jeżeli w tym stopniu trzecim, czyli tutaj, kiedy mamy przerzuty do węzłów chłonnych, tak jak Państwu wspominałam, podzielimy chorych na grupę niskiego ryzyka, czyli mniejszy guz, mało węzłów i wysokiego ryzyka, większy guz, naciekanie okolicznych tkanek, więcej węzłów, to jednak ta różnica się pojawia. Jeśli jeszcze popatrzymy na to, że możemy zastosować dwa różne schematy chemioterapii, które mają nazwę FOLFOX i CAPOX, to możemy wyodrębnić pewne grupy, które mogą jednak być leczone w trzy miesiące. A więc jest to grupa niskiego ryzyka, niezależnie od tego, jaka chemioterapia jest stosowana, jak również u chorych, którzy otrzymują chemioterapię CAPOX, Także w przypadku wysokiego ryzyka wydaje się to leczenie bezpieczne. Tutaj mamy grupę wysokiego ryzyka leczoną schematem FOLFOX i co do tej grupy nie mamy wątpliwości, że nadal należy tych ludzi leczyć przez sześć miesięcy. Dlaczego to badanie jest takie ważne? Ponieważ ono daje nam pewne narzędzie do tego, żeby w części populacji takich pacjentów stosować leczenie krótsze, a więc bezpieczniejsze. Chcę też Państwu powiedzieć, że oczywiście to jest analiza podgrup, która wcześniej została wprawdzie w tym badaniu zaplanowana, ale zawsze budzi ona pewne wątpliwości, czy rzeczywiście mamy uprawnienie do tego, żeby z tego korzystać. I tutaj chcę Państwu powiedzieć, że y, słabo to widać, ale tutaj mamy taką separację krzywych i korzyść z postaci kapoksu. I co do tej grupy, wydaje się, że my nie mamy w ogóle wątpliwości, że mogą oni być leczeni przez trzy miesiące. Te dwie pozostałe grupy eksperci uważają, że powinniśmy dyskutować z pacjentem, że on traci o jeden czy półtora procent szansę na to, że nie będzie miał tego nawrotu. A więc takie dyskusje, wracając do wczorajszej debaty, no, powinny się toczyć i są na pewno trudne. W przerzutowym raku jelita grubego chcę zwrócić uwagę na raka z mutacją B R A F. Ta mutacja w-, y, wiąże się z tym, że mamy nieprawidłowe białko przekaźnikowe w komórce, które napędza niejako proliferację. Taka mutacja B R A F może dotyczyć również innych nowotworów, ona jest także badana w czerniakach i jest też przedmiotem, e, terapii, a także w glejakach. W raku jelita grubego dotyczy około dziesięć procent chorych. Jest to negatywna cecha rokownicza. Pacjenci na raka jelita, chorzy na raka jelita grubego z mutacją B R A F mają zdecydowanie gorsze rokowanie, a nawet prezentują oporność na niektóre formy leczenia. Ten nowotwór częściej występuje u kobiet, ma bardzo dużą skłonność do rozsiewu śródotrzewnowego. To jest taka forma rozsiewu, która bardzo źle poddaje się leczeniu. Częściej są to guzy po prawej stronie, a choroba zwykle rozpoznawana jest w późniejszych stadiach. Badanie Beacon, którego, już, którego wyniki już też wcześniej publikowano, było skierowane właśnie do chorych z mutacją B R A F, którzy wcześniej mieli jedną lub dwie linie leczenia, a mimo to doświadczyli dalszej progresji i zastosowano u nich leczenie y, ukierunkowane molekularnie na tą mutację B R A F w dwóch różnych wersjach, trójlekowe i dwulekowe, porównując ze standardową, e, chemioterapią skojarzoną z lekiem biologicznym. Otóż okazało się, że wydłużono medianę czasu ogólnego przeżycia o ponad trzy miesiące, co w tym źle rokującym nowotworze jest istotną informacją. I w związku z tym taka terapia właśnie dwoma lekami biologicznymi, czyli cetuksymabem i enkorafenibem, została zarejestrowana przez F D A. Mamy też dane dla innych kombinacji tego typu, które skierowane są właśnie na tą określoną mutację B R A F, choć one mają nieco mniejszą moc.
Immunoterapia w raku jelita grubego. Proszę Państwa, to jest metoda leczenia, jak Państwo wiecie, bardzo dynamicznie badana, rozwijająca się, święcąca teraz ogromne triumfy. W raku jelita grubego ma ona wartość dla około czterech do pięciu procent chorych z chorobą uogólnioną. To są pacjenci, którzy prezent-, u których, w których tkance nowotworowej stwierdza się tak zwaną niestabilność mikrosatelitarną, czyli pewne uszkodzenie, które polega na tym, że w momencie, kiedy następuje podwojenie materiału D N A, czyli przygotowanie komórki do podziału komórkowego, następują błędy w powtórzeniach pewnych fragmentów tego D N A. Te błędy powinny być naprawione. Jeśli człowiek ma sprawny ym, zasób genów, które odpowiedzialne są za systemy naprawy tego D N A, to bez problemu komórka to reguluje. Jeżeli jednak ten system genów ma mutacje, czyli tak zwane mutacje w genach naprawczych, to niestety takie uszkodzenia są potem elementem, który bardzo istotnie wpływa na rozwój i progresję między innymi raka jelita grubego, ale jak Państwu pokazałam, te uszkodzenia badane są także w szeregu innych nowotworów. Przedstawiono badanie z zastosowaniem pembrolizumabu, który był podany. To jest ważne. Pierwsza linia leczenia, czyli bardzo wysublimowana populacja, ale jednocześnie zupełnie niestandardowe podejście, bo tak naprawdę nie wiązano tego leku z chemioterapią, to była monoterapia pembrolizumabem. No powiem tak, jak popatrzę sobie praktycznie na to, że można podać pembrolizumab przez godzinę raz na trzy tygodnie w trybie ambulatoryjnym albo co dwa tygodnie podawać chemioterapię czterdzieści osiem godzin, to już jest pierwszy sygnał, że można tak naprawdę w pierwszej linii zastosować dużo przyjaźniejsze leczenie. Jeśli teraz popatrzymy na korzyść z podania pembrolizumabu w zakresie czasu wolnego od progresji, to jest ta krzywa górna, na korzyść w zakresie czasu trwania odpowiedzi, to widzicie Państwo, że ta separacja krzywych jest bardzo znaczna. To jest pierwsze badanie trzeciej fazy, w którym leczenie immunologiczne porównano ze standardową chemioterapią. W tym ramieniu kontrolnym była chemioterapia skojarzona z leczeniem biologicznym, czyli obecnie najlepszy, dostępny i obowiązujący standard. Te wyniki, podwojenie mediany czasu wolnego od progresji z osiem przecinek dwa do szesnaście i pół pod wpływem stosowania pembrolizumabu, zdaniem autorów pracy uzasadniają uznanie tego leczenia jako nowy standard. Przypomnę, cztery do pięciu procent chorych z uogólnionym rakiem jelita grubego. To niewielka populacja, mimo że to częsty nowotwór. Dla tych chorych to jest tak naprawdę przełamanie pewnego impasu. Mamy też drugie badanie z nivolumabem, innym lekiem. To jest badanie drugiej fazy, kolejne odkrycie badania CheckMate sto trzydzieści dwa. Zwróćcie Państwo uwagę, to jest czas wolny od progresji po dwóch latach, trzy czwarte chorych, czas ogólnego przeżycia po dwóch latach. Te czerwone kreski to są chorzy nadal pozostający w leczeniu, a więc też Kolejna, ym, kolejne badanie, które pokazuje, że immunoterapia w tej wąskiej grupie chorych na rozsianego raka jelita grubego ma bardzo duże znaczenie. Immunoterapia w raku pęcherza moczowego. Proszę Państwa, zaawansowany rak pęcherza moczowego, fatalnie rokujący nowotwór. Owszem, wysoki odsetek reakcji na pierwszą linię chemioterapii, natomiast y, niestety bardzo y, złe wyniki ze względu na szybką progresję. Immunoterapia zastosowana w raku pęcherza moczowego także przynosi korzyść zarówno w ogólnej populacji, jak i w populacji pacjentów, którzy wykazują ekspresję markera dla tych leków. Bardzo krótko, panie profesorze, proszę mi dać minutę. Dwa doniesienia krótkie organizacyjne, tylko państwu sygnalizuję o tym, że opiekę można poprawić również poprzez dobre kojarzenie opieki pielęgniarskiej z opieką lekarską. To były dwa badania z Włoch, które w okresie epidemii przeprowadzono, pokazując, że taka, taki zdalny monitoring, również prowadzony przez przeszkoloną pielęgniarkę, bardzo dobrze się spisuje i może zdecydowanie poprawić jakość tej opieki. I ostatnia rzecz, która również jest szeroko poruszana, to jest podejście onkologiczne do osób populacji L G B T, szczególnie do osób o nieoczywistej orientacji płciowej. Zwraca się uwagę na to, że wiedza jest niedostateczna, że nie mamy tej świadomości, że takie osoby tak naprawdę praktycznie są poza zasięgiem badań przesiewowych. O ile jeszcze powiedzmy no, kobiety, które mają zmianę płci do mężczyzny, chodzą czasem na badania ginekologiczne, choć nastręcza to ogromnych stresów, to panowie, którzy mają zachowany gruczoł krokowy i mają zmianę płci do kobiety, praktycznie w ogóle pozostają poza tymi badaniami. Autorzy jednego z doniesienia pokazali, że lekarze są dużo lepiej przygotowani do leczenia raka niż pacjenta, bo sto procent lekarzy w tym badaniu ankietowanych wiedziało, jak leczyć raka jajnika u mężczyzny, który był po zmianie płci. Natomiast trzy czwarte miało problem z tym, jak do niego się zwracać i jakich zaimków używać, tak? A więc na pewno my również w Polsce mamy problem w zakresie wiedzy w tym obszarze i myślę, że to jest populacja, o której powinniśmy coraz więcej zacząć mówić, bo tacy chorzy nam się zdarzają. My również leczyliśmy pana, y, który miał raka szyjki macicy, mimo że to była choroba zaawansowana, bo nie miał żadnych badań, to rozpaczliwie chciał, żebyśmy go zoperowali. Tak naprawdę, ponieważ zupełnie nie był w stanie zaakceptować tej sytuacji trwających krwawień i miesiączek. Dziękuję bardzo.